Albo
Połóż mu, on sobie weź. Siema kochani, witam was w kolejnym vlogu.
Wodę.
Ech, poranek. Zrobiłam śniadanie dziecku do szkoły, żartuję. Tata zrobił. I mamy dzisiaj bal karnawałowy. W sensie oczywiście nie ja, ale moje dziecko. I ma taką lisią kitę. Był czarny, tylko niestety.
Dalej, ja
Nie? A chciał, chciałyśmy brązowo-białego, takiego rudego, bo rudy był całkiem pomarańczowy.
Zawoli Tosia?
No ale nie było. Oczywiście dzień później jak zamówiłam, to już wrócił. I zamówiłyśmy uszy. Takie. Rękawiczki. Łapcie. Super to wygląda w ogóle. I taką, taką maskę. Chyba nagrywałam Laurę w tym, więc wam tu teraz wrzucę urywek, o ile go mam. Ale super wygląda. Jak nie, to fotkę. Super to wygląda i tak. A mój syn będzie pingwinkiem malutkim, uwierz. I pomachaj uszami. No, on ma wycieczkę też dzisiaj, więc ma tylko <laughs> słodziak. Pingwinka ma czarne spodnie, białe te. I nic więcej nie trzeba do szczęścia. Nie będzie ochrzanu. Pojechał z książkami. Wszedł, wziął książki, pojechał z książkami. Także fantastycznie. A ja zabieram się za sprzątanie tutaj. Bo tu jest o, masakra. Co by się nie robiło, to w kuchni jest, no nie wiem, czy u was też, ale u mnie, co by się nie robiło, to w tej kuchni jest wieczny bałagan, bo oni wiecznie jedzą. Wiecznie jedzą.
Udawałam, że go nagrywam. <laughs> Nie wiem, gdzie znowu mam tą końcówkę. Nie wiem, gdzie mam mój statyw. Ten porządny z Ulanzi. I zabrałam się już u Laurci za porządki. Na łóżku już jest ok. Zakładam was na statyw i ogarniam tu i spróbuję postawić te meble jedne na drugich. Nie wiem, czy mi się to udało, to ciężkie, ale powyciągam te pudła i popróbujemy. Przykręcam was na statywie. Dobra, działajmy. To trzeba skręcić. No, to jest wysokie. Ona trochę będzie miała to wysokie. Och, nie wiem, czy to nie lepiej wyglądałoby tu. Na razie to tu nic nie wygląda. Yy, nie wiem, czy właśnie nie lepiej by to wyglądało. Szkoda, że to się właśnie tu nie mieści. Bo tu by było idealnie. Nie, no lepiej to będzie tu schowane. Tylko boję się, że ona wyciągając mi te szuflady, że to na nią spadnie. Musi to mąż skręcić. Matek, chodź tu na chwilę. Dobra. Na razie to wygląda tak, proszę bardzo. Teraz zabieram się za to i pokażę wam, jak to tu ułożyłam jej L O L, a jeszcze tu widzę jedną. L O L. L O L. Tam jeszcze Draculora, to tą posadzimy tu. Z tą duzią.
No i tu ma lalki, tu ma swoje cookie luz, więc ma podeścik, więc sobie będzie i mąż mówił, że jej to takimi blaszkami właśnie przykręci, więc wiecie, nic na nią nie spadnie, a ona, wiecie, stanie sobie na podeściku i ściągnie sobie wszystko bez żadnego problemu, co będzie chciała. Na razie wygląda to tak. Tu dałam książeczki. Tu ma Play, jak się to nazywa? Playmobil. Tu ma jakieś takie właśnie pierdółki niewiadomego pochodzenia. Tu ma jakieś dwa pojemniki, nie wiem, czy to jest jej potrzebne. Lego. Tu jej dałam wszystkie opaski. Tu ma jedno puste. Tu ma akcesoria dla Barbie, dla lalek, dla lolów. Tu ma wszystkie ubranka dla bobasów. Yy, tu też są takie większe zabawki, autko dla lalek, kasa do um, zabawy w sklep i flippy. Yy, no i tu ma Pokemony, portfel i tą tablet do rysowania. I tu ma jeszcze Lego. To, to jest ogólnie Ken podobno. Bo muszę i Kena chociaż kupić. O właśnie, jak lalkę, to i Kena kupię. Jak widzę z tymi lalkami, to barbarzyńca. Dobra. Właścicielka wróciła. Tak to wygląda. Ogarnięte. Jeszcze te skarpetki. Weź, daj sobie pod poduszkę, bo Laurka w nich chodzi jak ten. Tam mi powiesiłam wszystkie torebki. Musimy na nie miejsce znaleźć, wiesz? Ale chcę, żeby miała dostęp. W szafie jest nieposprzątane, ale mamy przejrzało trochę i zrobiło się troszkę więcej miejsca, bo było tu bardzo zagracone. Patrz nawet jak ci i sobie zobacz, jak ci zaaranżowałam i poukładałam wszystko w domku dla lalek. I to jest super, Lausia, ten domek dla lalek, nie żeby się tymi Barbie dużymi bawić, tylko żeby się bawić tymi cookie loose, nie? Kończę Dywan. Kończę dywan. Powiem Wam, że ma on tak z metr. Metr ma na pewno. I tu poszło na niego dwieście, trzysta prawie metrów sznura. Na taki metrowy dywanik. Można zamówić sobie u mnie, jeżeli chcecie, takie dywaniki do pokoju dzieci. Wielkie też można. No powiem Wam od razu, że cena tego to będzie jakieś... Mm, zaraz Wam powiem. Muszę to policzyć. Mm. No jakieś trzysta trzysta dwadzieścia złotych cena takiego. No bo sznur, którego ja używam, jest drogi. Naprawdę jest drogi. Chyba teraz już nawet y, zamotek z siedemdziesiąt złotych, ale ja, ja wiem, że się z tym sznurem nic nie stanie. Nic się z tym nie dzieje, powiem Wam. Ja moje podkładki już tyle czasu mam i y, piorę je, y, potem je wkładam tylko pod ręcznik mokry i przeprasowuję, żeby one były na nowo takie gładkie, tak się je wyparza. Fajnie, fajny to daje efekt, bo one są wtedy znowu takie sztywne, płaskie, jak powinny być podkładki. No mega Wam polecam ten sposób, jeżeli macie takie może od kogoś gdzieś indziej kupione ręczne podkładki, to to jest bardzo fajny sposób na to, żeby starczyło mi je. Bałam się, bo powiem Wam, chciałam je tr- nie przyznaję się szczerze, bez bicia, że chciałam inaczej to wykończyć, ale robię, wykończałam ten dywan, chyba już trzy razy, z trzy lata leć, leżał, niewykończony. No jakoś po prostu, nie, tak, no ja już go bardzo dawno zaczęłam robić i nie chciało mi się, nie miałam po prostu weny do tego, żeby ci go wykończyć. Ale w końcu mi się udało. No jeszcze wiadomo, muszę tu powykańczać te przejścia i tak dalej. No ale mamy taki przyjemny, mięciutki dywanik. Jeszcze myślałam o jakichś chwostach do niego, ale potem mówię nie. Dobra, sprawdźmy. Pokaż Lauri. No idealny tu jest. Trzeba go jeszcze ponaciągać. Wyparzyć by się go też przydało. Już Wam pokazuję. Ponaciągajmy go. No on wie, że leżał zwinięty też, więc tu na tych miejscach. Proszę bardzo. Tada! O, widzicie takie te mm, szpice tu? No to to powychodziło w tych miejscach, gdzie jest podwójne robione, bo jest y, do jednego oczka dwa i potem razy dziesięć, dwa, dziesięć, więc w tych miejscach właśnie on jeszcze teraz wygląda na taki rombowaty. Ja lubię ten efekt, bo ja jak robię chwosty, to można by było teraz do tego porobić sobie jakieś takie, wiecie, chwościki, no nie, jakieś fajne. Można by było chwosta zrobić.
Z tego koloru. Zobaczcie, no takie chwosty można porobić. Ja to zrobiłam na mega y, po prostu szybko, marnując tak naprawdę y, materiał, ale można też y, takie chwościki y, porobić. Wiadomo, ładnie wiązane, wykończone. Najlepiej myślę, że one fajnie by wyglądały z takiego y, cienkiego sznurka, takie cienkie y, chwosty. I na przykład na wszystkich tych raz, tam gdzie są podwójne, to wtedy można po przyszywać takie właśnie chwosty. No też by to fajnie z tymi chwostami wyglądało, tak wiecie, tak bardziej boho coś. No ale ja na dywanie to ja lubię proste rzeczy.
A widzę, widzieli, jak mi mama.
Mógłby być, mógłby być nawet taki, na metr dwadzieścia by wyszedł gdzieś wtedy taki, no ale nie mamy sznurka. A myślałam, żeby tego dołożyć i zrobić na metr dwadzieścia, ale jakoś nie pasuje mi to. To znaczy na końcówkę byłby fajny, na końcówkę jakby był jasny i ten, od najciemniejszego do najjaśniejszego. Jakby ten był w środku, potem szary, różowy i y, biały, albo nawet ten różowy, szary i, y, i ten właśnie taki melanżowy. On jest bardzo ładny beż z takimi y, z takimi, o, z takimi kolorowymi y, drobinkami.
O!
W ogóle z tego koloru całego by był petarda. Z, cały taki właśnie jasny. No ale ja miałam różne sznury, więc powstał taki dywan. Fajny, nie?
Taki fajny.
Można go wrzucić do pralki, wyprać. Wszystko, więc ekstra.
Bardzo mama.
No, od dziewiętnastej drzemie. O na dole obudziłam ją tylko na pizzę, zjadła kawałek. Zostawić ci na jutro też?
Tak.
Dobranoc, dawaj buziaka. Jest normalnie, tylko na dole jest nagrzane. Laurcia, pada nam coś po tych chorobach. Szybko. Jedną baterię muszę ją naładować. A dam ją tu na razie. Ja idę się, Mateusz, wykąpać. Antoś, ząbki umyć.
A ja sobie kręcę.
Daj buziaka. Ząbki umyć i do spania, bo ja się idę kąpać. Chodź.